Na jaskinię.
A powiedz, skąd to w ogóle tego survivala znalazłeś?
Nie wiem, jakoś tak przez przypadek znalazłem.
Już mi się podoba. Ale kto go nakręca?
Przykładowo chyba y, ta Magic. Y, z tym, y, z kim ona... Aha, Shio nakręca.
O proszę. Tak myślałem, że to musiałeś skądś od kogoś to wziąć.
No tak.
No właśnie. Yy.
Ale takiego ostatnio dziś y, takiego y, znalazłem escape'a, y, przepraszam, y, Survivala, że jesteśmy zamknięci w creeperze.
Creeperze?
No.
Od kogo?
Y, nie, sam znalazłem.
O!
Że jesteśmy zamknięci w creeperze, chyba mamy z niego uciec, ale w ogóle tam są różne zadania. Ale już...
Ja mam, mamy szesnaście surowej wołowiny. Ja to później upieczę.
Ja mam jeszcze dwie.
Czekaj, zaraz wracam.
Ja idę coś pokopać. Wszystko mnie akurat bije. Ale trzeba sobie cobblestone'a pozbierać. A to jest w ogóle mój pierwszy filmik. I mam nadzieję, że wyjdzie ich więcej. Lagi straszne mam. I kilof mi się kończy.
No jestem, dobra.
No.
A akurat mi się tu trzy świnki wypełniły. No gdzie lecisz, głupia? A czy nie głupia, bo żarty dajesz.
Jest głupia, bo nie ucieka przed tobą.
To, to, jak, jak nie ucieka, kurde, bije, to spierdziela.
Mogłoby szybciej. A mi się niedługo kilof skończy.
Ja mam cały jeden. No to wykop, mówię ci kobla.
No właśnie kopię. Mam trzydzieści pięć. W ogóle będzie trzeba coś zbudować ciekawego.
A to jest...
Ej, a wiedziałeś, że trzeba podobno się wybrać, wybrać chyba na romantyczną podróż? W zadaniach jest?
To i to, tego chyba zdania nie zrobimy.
Nie, nie, też nie chcę.
Chyba że możemy zrobić, że ja ładnie nam zrobię tory i możemy razem, a ci tfu, łódki nam ładną nam drogę zrobię, możemy razem sobie przyjechać i tylko tyle.
A ja mam jeden F P S.
I to nie ma być w ogóle romantyczne.
No. Y, pojedziemy gdzieś koło... Y, na gdzieś po południu. Żeby nie y, o wschodzie księżyca.
Tak, po południu. <clears throat>
A wszystko, co używam Faithfula i wszystko, to ja podam w opisie.
Czyli Marek wam nie poda w opisie.
Too many items wam chyba nie podam w opisie, bo nie używam.
W ogóle ty tego nie powinieneś używać i nawet o tym nie powinieneś mówić.
No tak, ale kazałeś mi to pokazać. Wiesz jak?
Co ci kazałem pokazać?
Bo robiliśmy dzień.
No ale na komendy, nie?
A ja mam ciągle straszne lagi, bo mam dwa F P S, trzy.
Wow, jest sporo tych F P S-ów. To ja kręcę, to czasami mam dwa, y, trzydzieści chyba sześć, a kiedy kręcę, to czasami mam jeden, dwa F P S-y. A to po prostu zależy od programu, no.
No ej, ale wiesz co wszystko zamula? Serwer, do tego jeszcze Skype.
Dokładnie. Wow, mam już dwadzieścia pięć minut, a zaraz będzie jeszcze więcej.
No.
dwadzieścia siedem. Tak.
Ech, a jeszcze... A jeszcze zostało nam je, e, trzydzieści chyba... sz-, e, trzydzieści trzy dni do końca szkoły.
trzydzieści pięć. Nie, tak, trzydzieści, nie, trzydzieści pięć. trzydzieści cztery.
No.
No nie całe dwa tygodnie do euro.
No. Nareszcie.
Ale ci na studiach mają fajnie, bo podobno y, kończą y, tą. Oni kończą y, szybciej, bo zamykają akademiki i muszą w ogóle, bo będą wynajmowali te akademiki.
No bo maturę piszą. A to nie, że matury, ci co piszą matury, to mają szybciej wolne?
Nie wiem, ale ci studenci, bo będą wy- wynajmowali te akademiki, nie?
A no, ja wiem, że ja po studiach też się przeprowadzam.
Ty.
Tak.
O, mam dwadzieścia S P S-ów.
Ale tak.
Filip, raz mam jeden F P S, czasami dwadzieścia.
Ile? Ale wiesz, to po prostu zależy, na co się patrzysz i... O, Eddie!
I co robię oczywiście? A zaraz mnie coś będzie biło.
Kradnie. O, to jest kopalnia! O, jak zacnie. Na...
A masz coś do żarcia? Czekaj, ja muszę zjeść te dwa stejki.
Mam, mam trzydzieści, tylko je trzeba przepalić. Chodź tutaj, zapowiedz, że masz kobla.